A gdy ją znajdzie, bierze z radością w ramiona i wraca do domu, sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła.
Ekscelencji, księdzu biskupowi Janowi Wątrobie, proszę pana generała Zdzisława Stopczyka i pana Józefa Bąka, przewodniczącego Zarządu Wojewódzkiego NSZZ Policjantów.
Wszystkich służb mundurowych w intencji poległych w obozach zagłady, w intencji poległych na służbie. Chciałem podziękować Ekscelencji za wygłoszone Słowo Boże, błogosławieństwo, modlitwę i za to, że Ekscelencja dzisiaj jest z nami. Dziękuję.
Jego Ekscelencja, biskup ordynariusz przekaże generałowi Zdzisławowi Stopczykowi, komendantowi wojewódzkiemu Policji Podkarpackiej, ryngraf świętego Michała, patrona policjantów. Jest to ryngraf od kapelana głównego policji z Warszawy.
Asysta honorowa!